Witam Państwa serdecznie. I teraz w tym ulu mam za zadanie stwierdzić, czy w tym ciasnym ulu, czy podjęły proces odrabiania węzy. Czy rodziny podjęły proces odrabiania węzy w gnieździe. I czy nie ma mateczników rojowych w miodni. Tak. Tak, węza jest zrobiona. A tu jest jednostronnie robiona. Proszę Państwa, tak zacna rodzina w tak ciasnym ulu też się nie, nie spieszą z odróbką węzy. Tu jest dość proces zaawansowany. No nic. Tak, tu już jest po pierwszym miodobraniu. Dobry, ciepły ul naprawdę ma duży wpływ na to, co się w ulu dzieje. Jak Państwo widzą, tu będą gdzieś ramki z czerwiem i szukam tych ramek, żeby stwierdzić, czy nie ma jakichś mateczników, bo szkoda byłoby rozkoptować tego zespołu.
I jak Państwo widzą, pszczoły składają miód i zasklep tu miejsce na czerwienie matki. Jak Państwo widzą, pszczoły składają miód bezpośrednio nad gniazdem. Mimo że ten ul po miodobraniu był wyczyszczony. Nie idą do trzeciej kondygnacji. A tu jest miseczka matecznikowa. Pusta. I teraz dojeżdżam do ramki z czerwiem. Może będzie jakiś matecznik. Ale niestety nie ma żadnego matecznika. Nie ma też jajek. Jeszcze jest jedna ramka z czerwiem. Może na tej będzie jakiś matecznik. No widzicie Państwo, choć jest bardzo ciasno w ulu, to w drugiej kondygnacji ponad kratą odgrodową pszczoły nie założyły hmm, mateczników, a z reguły lubią zakładać. I z tego powodu na wiele lat zaniechałem takich czynności jak przenoszenie czerwiu nad kratę ogrodową. I teraz zobaczymy górną kondygnację, trzecią, ostatnią. Co w tej kondygnacji można zobaczyć. Popatrzcie się, zwróćcie uwagę, że moje pszczoły się zachowują inaczej. Czerwią dolną kondygnację. Także tu z tej niskiej kondygnacji to by czasem nieźle było te ramki przełożyć do innego, głodniejszego ula. Ale to się mija z celem. Niech dobrze to wszystko, jak ja wiem. No to jest, proszę Państwa, dziwne. To jest dziwne. To wszystko dziwnie wygląda. Tu w tym ulu jest babka tej mojej potężnej rójki. To jest bardzo stara matka, chyba że ją wymienimy. Może mieć i pięć lat. Stara wie, wie jak swoje robotnice posyłać do pracy i co im, co im i wie, co im nakazać do zbierania. Także ta rodzina nie próżnuje. Proszę Państwa, i mój ul pokażę dalej, jak go zabezpieczam przed czynnikami atmosferycznymi. No teraz przed ciepłem oczywiście. Jedni wentylują, co mają ule całe izolowane, a ja to wszystko dobrze ocieplam. Dobrze ocieplam. A z boku. I teraz będę ten daszek dopierał. Teraz będę ten daszek dopierał. Na wylotku ta pszczółka nie szaleje. To znaczy o tym, że zbiór jest bardzo daleko. I teraz, drodzy Państwo, przejdę do... Przed chwilą byłem w ulu siedemnaście. Teraz przejdę do ula numer sześć. Też muszę grzebać aż do samego gniazda. W jakim stopniu jest odrobiana węza. Jeśli nie jest odrobiana węza, niestety stanie się to, co w poprzednich ulach. Bo nie ma sensu, nie ma sensu, żeby puste ramki były w gnieździe. Tu jest półnadstaweczka. O co ona taka ciężka? Mają co w tej półnadstawce czy nic?
Więc półtora tygodnia był miodzik wybrany temu. Proszę Państwa, to jest rasa. To jest rasa. Naprawdę. A co z początku ula? Co z początku ula? Jeszcze dałem komórki trutowe. Ale jeszcze ten korpus jest do dolania. Czy pszczoła w takim zapale produkcyjnym wzięła się za odróbkę węzy w gniaździe? To będzie ciekawe. Teraz tak profilaktyczne, nie? Tu przelecę, czy nie ma tych mateczników, bo tu też był czerw wyciągany do góry. Hmm. Tu jest klaster już przygotowany do czerwienia. Zobaczę z tej strony, co by tu nie było. Wyciągnę ramkę z węzą na końcu.
Także hmm, po niedzieli będzie można tu coś pomyśleć. Tu ramka z pyłkiem i po czerwiu. Ona pójdzie na koniec gniazda. Pszczoły są niezwykle spokojne. Tak, to jest ramka, z której wyszedł czerw. Tak. No jest parę ramek mocno zarzuconych. A teraz pszczółki jakby stanęły. Ale to musi dotrwać do dziesiątego czerwca. O Boże! O Boże! O Boże! O. Proszę Państwa, ciężko. Zobaczymy, czy te pszczółki podjęły odrobianie węzy. Jeśli nie podjęły odrobianie węzy, to nie będziemy ich męczyć. Bardzo słabo. Bardzo słabo. Tak, tu ta węza. O! Proszę Państwa, jedną ramkę wyciągnę, a trzy zostanie. Boję się, że przy tak zablokowanej ilości czerwiu, to może się, ograniczonej ilości czerwiu, może się to źle skończyć do kondycji rodziny. Proszę Państwa, tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.